Stój. Zostaw. Zostaw, Szary. Zostaw. Nie wolno. Zostaw. Spokój, spokój. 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 Chodź. Chodź, idziemy. Chodź. Aj, ty rozbójnik jesteś na osiedlu. Szary to taki rozbójnik na osiedlu. Na krótkie spacery, jak wychodzimy w koło bloku, to żadnemu psu nie może odpuścić. Chyba że pies wykastrowany jest i zapachu nie ma. Ale co to za pies wykastrowany? To tak jakby człowiek bez honoru, bez dumy i bez jajec.